Witam serdecznie. Mam na imię Władimir. Dzisiaj jesteśmy w Krakowie. Łowisko Bagry. Super łowisko. Tutaj można odpocząć, złapać rybki. Dzisiaj będziemy łapać ryby tyczką. Spróbujemy zafilmować to wszystko pod wodą. Jak pracują tam kuli, jak podaje się tam ochotka, jak te ryby reagują na nęcenie. Zapraszam na kanał Flagman Polska. Zmienili my stanowisko trochę w lewo i tutaj od razu na 2 metry głębokość większa. Nagrali my na kamerę już tam karpi i teraz mamy rybę. A nie duża jakaś. Głębokość duża. Już są duże ryby. W ogóle nie ma wzdręg. O, jaka piękna płoć od razu. Przeszkadzali nam wzdręgi bliżej, jak chyba połapali. I w prawo. A teraz na głębokości już nie ma tych wzdręg. Nie ma tych malutkich ryb. Ale mniej brań. I branie tylko duże ryby. Kukurydza poszła na haczyku. Mamy tam taki duży spławik. Stoi on nad kamerą. I obok tego dużego spławika podajemy przynętę. Kukurydza to nie będzie takie szybkie branie, ale mam nadzieję, że będzie. Mam brania i nie mam ryby. Muszę zaczekać, bo to chyba płoci. I mam na kukurydzę jakąś większą rybkę. O.
Chyba płoć, nie? Większa. O, jaka piękna płoć. Piękna. Na kukurydzy. Super, idzie do wody od razu. Nie będziemy męczyć tej ryby. Ten sam zestaw, 3 gramy. Wszystko to same, ale inne ryby. Super zabawa. No. Co tam mamy? No, kogoś mamy pięknego. Kogoś piękniejszego mamy. Chyba taka sama płoć. Ale walczy, ale walczy. Guma wychodzi. Jakąś rybkę mamy większą, nie? Większa rybka nie chce wychodzić. I chodź tu. Pójdziesz z powrotem, spokojnie. I taka duża płoć. Piękna. Super. Super płoć. Poszła. To znaczy tylko jedno, że przed tym jak wędkować, musicie wygruntować stanowisko dokładnie, żeby wiedzieć wszystko o tym stanowisku. Gdzie głębokość, gdzie płytko, gdzie spad, gdzie rośliny. Mówi mnie kolega, że tam leży jakieś koło od samochodu, jakieś butelki. Wszystko to musicie wygruntować przed tym łapaniem. I wtedy będzie super zabawa. To jest najważniejsze. Wygruntować stanowisko. 4 godziny łapali z prawej strony małe rybki. Coś tam złapali z paru takich dobrych płoci, ale to wypadkowy jakiś płot. Tylko z naszej strony to było ciężko ustawić na takiej głębokości kamery i Kabel ułożyć. No to i mamy branie, i mamy rybkę. I znów piękna płoć. O, ktoś ciągnie gumę, chce do kamery. Do kamery ciągnie. Op, idziemy na tą. O, dobra ryba. Znowu dobra płoć. Piękna. Piękna płoć. No taka sama. Proszę. Wygruntować stanowisko najważniejsze. Mamy na kamery karpa. Jest. O, mamy karpa tego, co oglądałem na... Tak, mamy znaczy kamerę złapali. Tak, mamy karpia. Razem z kamerą. Poszedł, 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 poszedł. Poszedł ten karp na tam, na poprzednie stanowisko nasze.
Idzie znów gdzie indziej. O, idzie do góry, dobra. No, idzie do góry, dobra, dobra. Dobra. Na skrótę nie będziemy. No wtedy dobra to wędka. Walcie. Wyszło nam guma z 5 metrów. Więcej, 6 metrów gumy wyszło. Nie jest jeszcze zmęczony. Taki zestaw na płoci i na leszczy. To nie jest na karpi, dlatego musimy wymęczyć jego. Podciągać jego już. O, pojawił się z góry. Dobra maszyna, nie? Pięknie jest karp. Mamy karpia. Zobaczymy, gdzie jego. No, z kraju pyska mamy jego. Dobry haczyk, dobra żyłka. Żyłka 0,1. O, dobry karp. Piękny. Idzie do wody. Puszczamy jego. Na dziś już starczy. Była wspaniała przygoda. Złapali my karpi, dużych płoci. Spróbowali na płytkiej wodzi, na głębokiej wodzi. Była piękna zabawa. Na dziś skończymy. Zrobimy analiz tego wideo, z tego wynosimy jakieś wnioski. Na pewno poprawimy jakieś zestawy, coś zrobimy dla siebie, żeby to wyglądało jeszcze piękniejsze. No na razie, chłopy. Cześć.